Spotkaliśmy się po walce. Wczoraj waliliśmy się po mordach, ale dzisiaj jest szacunek.
Świetne, świetne przygotowanie Szymona, serdecznie mu gratuluję. Ja dałem z siebie tyle, ile, ile mogłem. Myślę, że sama walka mogła się podobać. Szymon jest człowiekiem, który stoczył trzecią walkę, ma przed sobą fajną przygodę, jest bardzo ambitny, nie przestraszył się tych bardzo mocnych ciosów w pierwszej rundzie i życzę mu, żeby kontynuował swoją przygodę. Ja już ją kończę. Natomiast też bardzo dziękuję, że się tak dobrze przygotowałeś, bo to powodowało, że ta walka była właśnie tak emocjonująca i, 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 że, i że w każdej chwili, jak nawet podkreślali komentatorzy, mogła się skończyć nokautem. Szanuję, doceniam i dziękuję za walkę.
A ja Ci, Marcin, również dziękuję za, za, za tę szansę, którą mi dałeś, bo niewątpliwie to była także Twoja inicjatywa. No ja przygotowywałem się na Ciebie jak na mistrza świata. Trochę śmieszą mnie te tytuły <laughs> dzisiejsze, że Najman przegrał z taksówkarzem, bo tak naprawdę to jest tylko moja ksywka, ale przez ostatni rok trenowałem jak zawodowiec i mam nadzieję, że to będzie kolejny etap tej mojej przygody ze sportami walki.
No, a no to tak jak ty jesteś taksówkarzem, tak ja jestem muzykiem. To mogli powiedzieć, że to walka taksówkarza z muzykiem, tak? No nie, nie, ja, ja widziałem, że jesteś przygotowany jak, jak zawodowiec i o to przecież chodziło.
Tak jest.
Chodziło o to, żeby, żeby ludziom, którzy wykupują pay-per-view, którym jeszcze raz bardzo dziękuję, że tak licznie wykupiliście pay-per-view, to powoduje, że mamy pomysły na kontynuowanie tego projektu. Chcieliśmy dać jak najprawdziwsze emocje i myślę, że tych prawdziwych emocji, bardzo silnych ciosów w oktagonie nie brakowało. Dziękuję.
Dziękuję.